No i nie zdziwi się pan, że moje pierwsze pytanie będzie takie, co oznacza ten tajemniczy skrót bloki dwieście plus.
Zanim wyjaśnię, na czym polega ten problem, może postaram się słuchaczom, którzy z energetyką zawodową nie zawsze mają do czynienia na co dzień, wyjaśnić, jak to działa. Otóż system energetyczny składa się z trzech podstawowych elementów. Są, jest to sektor wytwarzania, jest to przesył, dystrybucja, no i oczywiście na końcu najważniejszy element klienci. I energia elektryczna jest w zasadzie takim samym towarem jak każdy inny, poza jedną cechą. Otóż yy, energię elektryczną należy wyprodukować w takiej ilości, ile akurat potrzebują jej odbiorcy i plus do tego straty przesyłowe. I to jest główny problem, bo zanim nauczymy się magazynować produkcję energii elektrycznej w, na skalę przemysłową, należy tak sterować systemem, żeby rzeczywiście ta ilość produkcji była zgodna z odbiorem. I tu system elektroenergetyczny, jeśli chodzi o wytwarzanie, składa się z wielu bloków. W Polsce akurat są to bloki węglowe w dużej mierze i ty,
No tak, jest ich sto dziesięć. Czy wszystkie mają ten sam problem, że muszą produkować tyle, ile trzeba, zwłaszcza że od pewnego czasu są także niektóre z nich pewnie zasilane tą zieloną energią.
generalnie cały system musi się dostosować do odbioru, ale oczywiście niektóre bloki pracują w podstawie, a niektóre są tak zwanymi blokami regulacyjnymi. I program dwieście plus opiera się na blokach, które w latach siedemdziesiątych były budowane jako bloki podstawowe, czyli te, które były przystosowane do pracy podstawowej, a nie do regulacyjnej.
Czyli produkują tyle, ile trzeba.
Produkują tyle, ile y, trzeba oczywiście, ale przy jakby optymalnym obciążeniu. No,
Ile jest tych bloków w tej chwili?
y, tych bloków jest około pięćdziesięciu.
Czyli prawie połowa.
To jest duża ilość i mocowo to jest duża ilość, bo to jest prawie mo- połowa mocy zainstalowanej. Y, I y, problem polega teraz na tym, żeby te bloki, które były, tak jak powiedziałem, zaprojektowane jako bloki podstawowe, które miały stabilnie cały czas pracować, żeby teraz zmienić ich charakterystykę pracy, żeby stały się blokami regulacyjnymi.
Czyli takie elastyczne, żeby się stały, czyli trochę więcej niż dotychczas.
Dokładnie tak. A dlaczego, skąd się wziął ten problem? Wiadomo, że w tej chwili zarówno w kraju, jak i poza granicami, nawet poza granicami kraju może więcej, w dużej mierze produkcja energii elektrycznej jest oparta o tak zwane właśnie źródła odnawialne, które pani redaktor wspomniała. A źródła odnawialne to w dużej mierze źródła oparte na, można tak powiedzieć, siłach natury, a więc siła wiatru, a więc promieniowanie słoneczne. I są to źródła, których przewidzieć produkcję jest trudno.
To jest trochę taka gra w ruletkę, prawda? Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Może aż nie taki duży stopień niewiadomej, ale
Coś jest na rzeczy, tak?
coś jest na rzeczy, dokładnie. I żeby można było umożliwić, bo to jest rzeczą naturalną, że bloki czy też źródła odnawialne będą coraz większe miały znaczenie z różnych względów i klimatycznych, i, i, i społecznych, żeby umożliwić, żeby system mógł współdziałać, tak jak mówiłem, w sposób zrównoważony, jeśli chodzi o produkcję i odbiór, to trzeba w systemie mieć bloki, które będą podlegały tej regulacji.
Czyli to jest ta nazwa dwieście plus, tak?
Dokładnie tak. E, oczywiście można takie bloki sobie wybudować jako nowe, dedykowane specjalnie, ale wówczas, wówczas koszt e, takiego, budowy takiego bloku jest niewspółmiernie większy niż to, co zakłada nasz program.
Czyli robimy taki tuning dla tych bloków. To dwieście plus to jest tuning, tak?
Myślę, że to bardzo dobre określenie.
Może spróbujmy podpowiedzieć, jakie przedsięwzięcia można składać w ramach konkursu, który zostanie ogłoszony w ramach tego programu. Posługując się przykładem z pokrewnego konkursu e-user, między innymi wsparcie było dla projektu Zintegrowany System Zarządzania Efektywnością Energetyczną. Tytuł znów tajemniczy, enigmatyczny, ale jest z nami Robert Orlewski, dyrektor projektów strategicznych firmy S-Labs. Dobry wieczór, no i z pierwszej ręki dowiemy się, o co chodzi. Witam pana w Radiowej Jedynce.
Dobry wieczór, witam wszystkich słuchaczy programu pierwszego. Tak, tytuł enigmatyczny nieco, ale projekt zawiera dość innowacyjne rozwiązania zaawansowanych audytów energetycznych dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Obecnie audyty energetyczne realizowane są jakby na mocy ustawy dla dużych przedsiębiorców. Oni wtedy rzeczywiście mają możliwość oszczędzenia zarówno na taryfach, jak i na sposobie użytkowania energii elektrycznej. Natomiast dla firm małych jest to nieosiągalne ze względu na koszty takich prac audytorskich. Dlatego nasza firma zgłosiła i opracowuje w tym momencie w ramach tego projektu rozwiązanie, które będzie automatyzowało proces audytu energetycznego w takiej firmie poprzez zastosowanie właśnie algorytmów sztucznej inteligencji, zaawansowanej analityki, w której się specjalizujemy. I dzięki temu usługa takiego audytu stanie się bardzo dostępna dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw. W wyniku takiego audytu przedsiębiorca dostanie od nas informację o tym, jak zużywa prąd, jak może zaoszczędzić, jakie elementy wymienić w swojej instalacji, tak żeby rzeczywiście efektywniej można było to realizować. Oczywiście też będą wskazówki dotyczące aktualnie jego realizowanych planów taryfowych w zakresie poboru energii.
Przekładając to na na przykład nasz dom, w którym mamy licznik zużycia energii, to będzie w takim małym i średnim przedsiębiorstwie program komputerowy zintegrowany z siecią, która tam jest i on będzie śledził, kontrolował to zużycie i gdzieś tam zapisywał w elektroniczny sposób.
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście. Dodam, że tak naprawdę będzie tutaj jakby dodatkowy miernik, taki monitor zużycia energii instalowany, który jest elementem opracowywanym tutaj w ramach tego projektu. I potem oczywiście centralny system będzie wykonywał tą analizę i w wyniku tego właśnie będzie kierowana oferta, która będzie pokazywała takie doradztwo dla tej firmy, obszary, w których można wykonać oszczędności lub zmianę zachowań związanych ze zużyciem energii w swojej firmie.
Czyli każdy kontakt, każda wtyczka będzie pod kontrolą takiego algorytmu, takiej sztucznej inteligencji, każdy odbiornik, wentylator.
Więc aż tak dokładnie nie będziemy tutaj schodzić, natomiast będzie to raczej pewne klasy urządzeń działających w firmie, czy to oświetlenie, czy to komputery, czy to element linii produkcyjnej.
Ile będzie można na tym zarobić, czyli ile zaoszczędzi na rachunku elektrycznym taka firma?
Oszczędności mogą dotyczyć tutaj kilkunastu, kilkudziesięciu procent, zależy od poziomu i, i złożoności obecnej instalacji klienta i tego, jak ona jest użytkowana, ale też drugim elementem, który płynie z tego projektu, jest pewna świadomość energetyczna, tak, która się buduje u, u przedsiębiorcy, który będzie wiedział, jakie rodzaje urządzeń może zakupić, to bardziej też w tą stronę będzie rozwijane.
Czy to jest Państwa pomysł, czy Państwo gdzieś to podpatrzyli i wprowadzają do Polski?
Nie, nie, to jest pomysł nasz, tutaj autorski projekt zgłosiliśmy również w konsorcjum z firmą Orange. Będziemy chcieli współpracować też z operatorami na rynku, którzy tutaj będą nas wspierać w zakresie też technologii komunikacyjnej potrzebnej przy tym projekcie. Będziemy odpowiednio i kompresować te dane, i też w sposób inteligentny zarządzać jakby samym procesem komunikacyjnym tutaj. Chcemy tu zastosować oczywiście rozwiązania w nowych technologiach komunikacyjnych, które teraz wchodzą dopiero do użytku, które są przeznaczone do takiej komunikacji z urządzeniami, czujnikami de facto internetu rzeczy.
Czy firma świadomie zdecydowała się wziąć udział w konkursie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju? Nie mogłaby sama zrealizować takiego projektu?
To są projekty, które wymagają dużych nakładów finansowych. My jesteśmy firmą jeszcze małą, na etapie rozwoju, budujemy nowe rozwiązania i jednak konieczność dofinansowania, szczególnie pracy zarówno nad prototypami urządzeń, które są dość kosztowne w opracowaniu, jak również prac zespołów, deweloperów, informatyków, które musimy zaangażować do takich zaawansowanych analiz, no, są dość kosztowne, żeby wypracować tak naprawdę to nowe rozwiązanie. Dla nas bardzo korzystnym tutaj modelem biznesowym jest skorzystanie z takiego dofinansowania. Zgłoszenia patentowe chcemy opracować związane z tym rozwiązaniem. Rozwiązanie chcemy propagować i sprzedawać też dla klientów spoza granic Polski. Sektor małych i średnich przedsiębiorstw jest sektorem troszeczkę zaniedbanym na rynku energetycznym obecnie, a my chcemy ten element zmienić.
Gościem Eureki był pan Robert Orlewski, dyrektor projektów strategicznych w firmie S-Labs. Firma ma siedzibę w Krakowie. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A rozmawialiśmy o konkursie User. Natomiast dziś w Eurece gościem jest doktor inżynier Krzysztof Sadowski z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i mówimy o wspieraniu innowacji w obszarze energetyki, ale w programie, który niebawem wystartuje, jest w dołkach startowych, czyli o programie Bloki dwieście plus. To dwieście to taka symboliczna liczba określająca moc bloku energetycznego, a plus oznacza tuningowanie takiego bloku, czyli ulepszanie i uelastycznianie, żeby działał także na korzyść e, również wykorzystania zielonej e, energii. Do kogo jest skierowany? Do władz takich elektrowni, bo mówimy głównie o elektrowniach węglowych, jest ich w Polsce kilkanaście, jest sto dziesięć bloków energetycznych.
Narodowe Centrum Badań i Rozwoju finansuje badania i <clears throat> dlatego też skierowany program jest do jednostek naukowo-badawczych, które mają potencjał, mają kompetencje, mają pomysł, dokładnie tak, mają pomysł na to, jak to zrobić.
I wiedzą, o co chodzi.
Czyli nie w pierwszym, w, w pierwszym rzędzie nie kierujemy tego do energetyki, tylko do, do jednostek badawczych, które opracują metodę, metodę innowacyjną, metodę niskonakładową i kierujemy do wszystkich, którzy wykażą się takimi kompetencjami.
Czy łatwo będzie zdobyć takie dofinansowanie? Konkurs będzie trudny?
Myślę, że stosunkowo prosto będzie wejść do tego programu, a chciałbym powiedzieć, że będzie ten program realizowany w trybie tak zwanego lejka innowacyjnego, czyli na początku jest dużo pomysłów, dużo chętnych, natomiast z każdą fazą, kiedy badania zagłębiają się coraz szerzej, poziom trudności rośnie i przechodzą do następnego etapu te pomysły, które mają lepszą możliwość do realizacji w przyszłości.
I ostatecznie ilu będzie zwycięzców?
I ostatecznie chcemy, myślę, że tutaj nie będzie przegranych, dlatego że każdy, kto weźmie udział, będzie mógł pokazać, że coś potrafi i potem sprzedać to na rynku.
Ale kto dostanie pieniądze?
Dostaną pieniądze wszyscy, którzy będą brali udział w programie, odpowiednio do poziomu zaawansowania tego programu.
I na przykład mogą to być takie opracowania jak te systemy sterowania, o których rozmawialiśmy przed chwileczką.
Ja myślę, że w tym programie systemy automatyki sterowania będą miały bardzo ważne znaczenie ze względu na to, że yy, Cała, całe, całe sterowanie bloku jest na tym oparte. Odpowiadając na pytanie, ilu dojdzie do końca, mamy nadzieję, że wybierzemy dwie technologie, dwóch wykonawców, którzy na blokach w skali rzeczywistej, na blokach dwieście megawatów będą mogli pokazać i udowodnić, że ich wypracowana metoda się sprawdza.
Czyli mogą to być systemy sterowania. Podpowiedzmy jeszcze, co to może być i przykład z pokrewnego konkursu User już wspominanego tytuł projektu Mobilne Centrum Monitorowania Infrastruktury Krytycznej. Jest z nami pani Joanna Wójcik-Bubula, przepraszam, Wójcik-Bubuła, kierownik projektu firmy Flytronic. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Projekt będzie polegał na opracowaniu i rozwinięciu systemu zbierania, analizy i później wizualizacji danych właśnie zebranych przez Mobilne Centrum Monitorowania. Mobilne, ponieważ Flytronic jest spółką, która od wielu lat jest związana z bezzałogowymi statkami latającymi, a tutaj również wykorzystujemy bezzałogowe systemy latające, które będą zintegrowane z różnego rodzaju czujnikami, sensorami, tak aby użytkownikom końcowym, czyli to będą najczęściej służby, które monitorują infrastrukturę krytyczną, zostały dostarczone rzetelnej jakości dane.
Czyli z lotu ptaka będzie można zobaczyć jakąś fabrykę, linię kolejową, tamę na rzece?
Infrastrukturę energetyczną, wały przeciwpowodziowe będzie można zbadać, na przykład linie brzegowe również, linie gazownicze, wszystko, co kojarzy nam się z infrastrukturą krytyczną, ale też beneficjentami naszej przyszłej usługi będą też służby zarządzania kryzysowego, między innymi.
Czyli jeżeli się okaże, że jest powódź w jakimś regionie albo huragan zniszczył jakąś wioskę, miasto, to także będzie wykorzystywana ta platforma, to centrum do monitorowania.
Tak. Takie centrum, takie mobilne centrum wówczas może się pojawić i z wykorzystaniem naszych bezzałogowców.
To będzie taki dron, tak? Będzie przypominał mały samolot, czy może coś innego?
To y, może nie tyle sam dron, bo bardziej chodzi o cały system, który pozwoli na zebranie. Drony są tutaj po prostu narzędziem do wykorzystania, do zebrania danych. To mogą być dane jako zdjęcia, mogą być dane w formie analizy, mogą być filmy również nakręcone. No i my w naszym systemie, który powstaje, będziemy go tak przetwarzać, aby użytkownik końcowy, czyli na przykład służby ratunkowe, ale też służby, które zarządzają infrastrukturą drogową, infrastrukturą energetyczną, były w stanie ocenić. Przykładowo w momencie, kiedy zostanie zerwany kabel linii wysokiego napięcia podczas huraganu albo podczas innego zdarzenia kryzysowego, my będziemy w stanie powiedzieć, gdzie dokładnie należy wysłać służby ratunkowe, tak aby ten kabel został jak najszybciej naprawiony.
Ale podobne systemy, mam wrażenie, już istnieją. Ten państwa to jest wyważanie otwartych drzwi.
Podobne systemy istnieją. Nasz system jednak będzie zbierał dane z różnych czujników, będzie pozwalał na analizę i lepsze zarządzanie w ogóle infrastrukturą, bo to jest nie tylko infrastruktura kryzysowa, ale również pozwoli to na uzupełnienie naszej oferty w przyszłości o takie działania czysto komercyjne.
A przykład?
Będziemy w stanie monitorować czy dostarczyć informacje później już, przykładowo rolnikom, którzy będą w stanie odpowiednio nawieść pole, tak aby rośliny dobrze rosły, albo jeżeli przykładowo będzie szkodnik, który skonsumuje większość zasiewów, będzie można również z powietrza tutaj wesprzeć działania rolnicze. Zaangażowanie Narodowego Centrum N C B I R jest tutaj niezbędne, ponieważ bez tego zaangażowania projekt byłby zrealizowany w znacznie skromniejszym zakresie. Wsparcie N C B I R bardzo nam tutaj pomaga i ułatwia realizację projektu.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem audycji była pani Joanna Wójcik-Bubała, kierownik projektu firmy Flytronic z Gliwic.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Firma uczestniczyła w konkursie i User, ale dziś mówimy o zbliżającym się konkursie, o programie Bloki pięćset plus. Przepraszam, oczywiście Bloki dwieście plus. Dziękuję za przypomnienie. Doktor inżynier Krzysztof Sadowski jest z nami w studiu Eureki. dziewięćdziesiąt milionów, bo tyle maksymalnie może otrzymać uczestnik takiego konkursu. Bloki dwieście plus to zawrotna kwota, robi wrażenie.
Rzeczywiście brzmi imponująco, ale jednakże jeżeli zważymy, że w to miejsce miałby być wybudowany nowy blok, to byłaby kwota, myślę, co najmniej dziesięciokrotnie większa. dziewięćdziesiąt milionów może dostać ten uczestnik, który dojdzie do końca programu, bo na wcześniejszych etapach oczywiście będą dużo, dużo mniejsze płatności.
Program już jest w sferze publicznej, już jest w dołkach startowych, a kiedy nabór wniosków do konkursu?
W październiku mieliśmy spotkanie z potencjalnymi zainteresowanymi w tym programie, omówiliśmy go i w listopadzie będzie ogłoszenie o tym programie i niebawem potem będzie już nabór wniosków, myślę, że jeszcze w tym roku.
A szczegóły na stronie internetowej.
Tak, n c b r kropka gov kropka p l.
Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszej audycji. Naszym gościem był doktor inżynier Krzysztof Sadowski z Narodowego